Cześć wszystkim, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest Angry Birds Epic z pokoju w hotelu, w którym przebywam. Słuchajcie, jestem na wakacjach, ale nie omieszkam, słuchajcie, coś dla was nagrać. Tak jak obiecałem, będą nagrywki z hotelu, no, z świeżego powietrza. Dobra, wyłączmy tę reklamę. Nie widać mnie, moi drodzy, ale może mnie zobaczycie, nie wiem, albo nie. Leżę na łóżku. Nie włączam kamery, słuchajcie. Chyba że mnie poprosicie, że chcecie z kamerą, no to wtedy możemy coś wykombinować. Zobaczymy, jaka jakość w ogóle jest tego nagrywania. Jak widzicie, jest dwudziesta druga zero cztery. Nie wiem, czy mnie też dobrze słychać. Mam nadzieję, że tak, że mikrofon jest włączony. Dobra, reklamę obejrzeliśmy. Dostaliśmy troszkę esencji, jak widzicie. Ja sobie sprawdzę jeszcze w opcjach, jak tu to wygląda. Dobra. Słuchajcie, idziemy zapolować na naszą mega świnkę. Gdzie ona jest? Tu jest, słuchajcie, pieniążki są ważne. No, idą, dobra, lecą. W ogóle, słuchajcie, dzisiaj jak byłem na plaży, to był taki, był Chuck, chodził po plaży, można było z nim sobie zdjęcie zrobić, ale nie zrobiłem niestety, bo mi odleciał. Hehehe, nie no, żartuję, bo Chuck nie lata. Poszedł sobie po prostu. Dobra, dajmy tu papryczkę. Powinniśmy sprawę załatwić gładko. Szybko, gładko, moi drodzy. Pięknie. No i złoty pieniążek będzie, tam się przyda nam na openingi, prawda? Cyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Wszystko załatwione. Dodajemy sobie tutaj jeszcze jakieś rzeczy, losujemy. No i zobaczymy, jak to będzie. Tu, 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 tu. Dobra. Przydałoby się kupić, dawno nie grałem w ogóle w Angry Birdsy, to jest bardzo niefajna rzecz. Więc przydałoby się wykupić tu dodatkowe jakieś rzeczy. W ogóle jakie nowości są w tych Angry Birdsach? Kliknijmy. Nie na wir. Chcę newsy po prostu poczytać. Nie no, wir przeszedłem, ale newsy chcę. Meet Fit Spot Picks. Elite Trickster. Elite, słuchajcie. Za dziesięć dni będziemy mogli mieć elitę. Fajnie, czyli będą, lepsza klasa będzie dla tych tricksterów. A co ona będzie miała? Słuchajcie, przeczytajmy. Czyli będzie mocniejsza, ale nie, nie jest, fajnie to wygląda w ogóle, ale nie jest napisane, co, co nowego wzmocnią w tej klasie. Mamy srebrne monety, to możemy, słuchajcie, je wydać. Dobra. Na masterki. Muszę być czujny, żeby nie kliknąć złote monety, bo potem będzie problem. Pięknie. O, patrzcie, mamy ósmy ranking. Wejdźmy do gniazda, może jakieś dodatkowe role sobie tutaj weźmiemy.
Słuchajcie. O, patrzcie, zobaczymy od kogo. Jackson. Od Jacksona w ogóle możecie mnie dodawać do znajomych na Facebooku. Patryk Pacio się nazywam. Bardzo serdecznie Was zapraszam do tego. Dobra, mamy darmowy rolik. Zobaczmy. O, dziękuję bardzo. Przyjdzie na jakieś surowce, prawda, żeby kupić sobie ulepszenie do broni. Moi drodzy. Dobra, sprawdźmy tutaj, bo jeszcze tu będziemy mogli sobie zrobić losowanie. Ok, obejrzyjmy sobie filmik z reklamą. Ja to wyciszę. Patrzcie, Arnold Schwarzenegger tu gra w tej reklamie tej gry. Ciekawe. Znacie pewnie Arnolda z różnych filmów. Jeden z fajniejszych aktorów, tak w ogóle lat dziewięćdziesiątych. Bardzo go lubię. Prawda, Terminatorzy, chyba w Predatorze też grał w jednej części, w innych tego typu filmach. Mobile Strike. No, coś ciekawego, no nie? Dobra. Ok, weźmy tego free rolla. Ok, no fajnie, trzy gwiazdkowe, tylko że co z tego jak... Tu mogę wiadomości, słuchajcie, patrzcie, pigi, pigi, pigi. Dobra. Chodźmy po jakieś srebrne monety może. Słuchajcie, bo wydaliśmy ich dość sporo, więc warto by było je odzyskać. Oby się udało. Boże, jest późna godzina, słuchajcie, ja cały czas spaceruję, chodzę i jestem bardzo zmęczony, tak trochę zamulam. Ale spokojnie, w ogóle w niedługim czasie, moi kochani, będzie przegląd memów. Oj, nie no, nie oceniamy na razie. Będzie przegląd memów. Teraz też zamówiłem sobie kartę micro S D do tabletu, więc będzie więcej gier nagrywanych właśnie tabletowych. Więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dobra. Więcej, więcej gier na Androida będzie nagrywanych, bo tutaj na tym tablecie nie mam miejsca, żeby wszystkie gry sprawdzić. Na przykład Minecraft Pocket Edition z chęcią bym sprawdził, ale no nie mam miejsca, tak jak mówiłem. Więc prawdopodobnie zagramy sobie w Minecrafta Pocket Edition właśnie, żeby, jeżeli będę miał to miejsce w tej karcie, prawda, trzydzieści dwa giga zamówiłem, więc trochę tych gier się tam zmieści, trochę więcej, bo zależy mi też na różnorodności, jakby nie było, w, tutaj dla nas, prawda, w tym, na tym kanale. W ogóle też będzie zmieniane intro, outro oraz grafika na kanale BROTGames i BROTKids T V, a więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dobra, oczywiście się uleczymy tutaj. Myślę, że zrobimy taki myk.
No właśnie, to jest dość śmiercionośne combo, ale udało się tutaj przeskoczyć. Level, słuchajcie, bardzo szybko nabijamy w ogóle levele, poziomy, więc to jest bardzo, bardzo, no nieśmieszne, ale bardzo się cieszę. Dobra. No tutaj nasza się jeszcze uleczy, healerka. No troszkę ją atakują, ale damy radę. Damy popalić naszym przeciwnikom. Na pewno się tu uleczymy. Zrobimy tak i powinno być bardzo dużo obrażeń powinniśmy zadać. Popatrzcie, a papryczkę użyjemy po prostu na następną rundę. To jest fajna taktyka. Myślę, że bardzo fajnie ją przetestować i wypróbować. Dobra, dajemy paprykę Chuckowi. Co to było? Ojejku, aha, bo ma zatrucie Matylda. O, pięknie, pięknie, bardzo ładnie. Jeszcze tak. I tak. Jeszcze tak zrobimy. Ale mogłem się uleczyć w ogóle. Uhuhu, ale obrażeń nam tu zadał. To leczymy Chucka. Pięknie, jeszcze tu przyatakujemy. Pięknie. Subcio. No i teraz wypadałoby się uleczyć, moi drodzy. Bo nie mamy za bardzo heala dobrego. Dobra, chociaż tyle. I lecimy. Bardzo dużo obrażeń. Wyłączyliśmy jedną świnkę z gry, więc to też się bardzo liczy. O, masakra. Dobra, zróbmy tak. Oj Boże, co ja zrobiłem? Dobra, w ten sposób może. Pięknie. No i słuchajcie, będziemy mieli srebrne monety w dość dużej ilości. Bardzo się cieszę, bo masterki też sporo kosztują, więc wiecie, no tak to bywa. Ok, mamy na maksa od razu, więc subcio. Już się w sumie tego eventu, tego nowego wydarzenia doczekać nie mogę. Ale jest super. Dobrze. Teraz wejdźmy do jaskini. Jak to jest w ogóle z czasem nagrywania? Słuchajcie, bo ja nawet nie wiem. osiem minut już nagrywamy, słuchajcie. Dobra, to jeszcze zdążymy. Zdążymy sobie wejść tutaj do jaskini i zdążymy sobie wziąć parę, parę, no kolejny poziom przejść. Mam nadzieję, że się uda. Oj, to chyba nie jest walka z bossem, mam nadzieję. dziesięć rund. O, to to już możemy wziąć tutaj e, miksturkę doświadczenia. Na pewno nam się bardzo przyda. Tu jest bomba. Jest Chuck. O, to jest bardzo fajny Chucku. Weźmiemy jeszcze bombę do tego. Bez Matyldy i lecimy, słuchajcie. Lecimy i powinniśmy to przejść od razu na start. Pamiętajmy o miksturce doświadczenia, żebyśmy tego doświadczenia mieli więcej. Jedziesz, Chucku, teraz papryką.
No, sporo obrażeń, plus jeszcze bomba, to naprawdę dość dużo. Tu jeszcze szybciej się nam papryka załaduje, prawda? Bo paladyn nasz Redzik pokonał. Dużo doświadczenia, to się ceni. Popatrzcie. Bardzo ładnie. Jedną świnkę już wyłączyliśmy. Papryka prawie cała załadowana, więc to jest też bardzo fajne. Patrzcie, bomba. No i paladyn dobija. Pięknie. No i słuchajcie, może level się uda. No chociaż myślę, że nie. W następnym odcinku uda nam się level tutaj zdobyć. Weźmy czaka i papryczkę. I powinniśmy też to przejść dość szybko. No, szkoda, że w Piganina nie atakowali nasi podopieczni. Dobra, go osłabimy bardzo. O, okej. Całe szczęście, że on tutaj nic nie rzucił, ale znowu papryka bardzo szybko się ładuje. I patrzcie, trzydziesty ósmy poziom za niedługo. Znowu będą nasze Angry Birdsy mocniejsze, więc to się chwali. Dobrze, pan Bomba tutaj niech zaczyna zadawać obrażenia. Zrobimy tak, żeby papryka się załadowała, ale nie będziemy jej teraz używać, tylko zużyjemy sobie do następnej rundy. Mam nadzieję, że się uda. Słuchajcie. Dobra, wykluczamy z gry tego. Nawet dwa za jednym razem. Patrzcie, jak dobrze poszło. I tego pana. No i mamy spokój. Tutaj niewiele obrażeń przyjmiemy. Paladyn nasz zaraz tu... No i myślałem, że wyzdro... uleczył nas w sumie. Teraz papryka. Czas na paprykę. Słuchajcie. Czas na paprykę. Rzucamy ją tutaj. No i Chuck znowu pokaże, na co go stać. Patrzcie, jak szybko te świnki wyłączyliśmy z gry. No i coraz bliżej trzydziestego ósmego poziomu. W ogóle was wszystkich pozdrawiam, moi kochani. Cyk. Chuck tu. Bombka tu. Dobrze. Ok, i teraz powinno się tutaj nam... O, ten się chce leczyć, ale nie z nami te numery. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Super, papryka znowu załadowana. I znowu jej będziemy mogli użyć. Jeszcze się wyleczmy. Pięknie. I patrzcie, coraz bliżej naszego nowego levelu. O, tu jest ta mocarna świnka, więc idealnie patry-, papryka, patryka chciałem powiedzieć, pójdzie w ruch. Dobrze, pięknie. Bardzo ładnie. To pokonamy go dość szybko. Patrzcie, od razu. I tego też będziemy mogli wyłączyć. Zrobimy tak. I znowu papryka, patrzcie, jak szybko się ładuje. Więc znowu ją będziemy mogli zaraz użyć. To jest bardzo fajna taktyka. Popatrzcie. Zrobimy tak.
Zrobimy, słuchajcie, tak. Pan Bomba. No i będziemy, słuchajcie, mogli ich yy, pokonać za chwilkę. Użyjemy papryki w sumie. O, wzmocnienia użył. O, to, to tak być nie może. Pięknie. Wykluczymy tego i tego. No i myślę, że bardzo fajnie sobie poradziliśmy z tym. Uhuhu, co tu robisz, mój drogi panie? Tak się nie robi. Paladyn nas tu wychiluje na pewno. Dobra, no i czas na następną, następnych przeciwników. Bardzo się cieszę, że tyle rund jest, bo bardzo dużo się expi wtedy. Opłaca się dać wtedy miksturkę expa, jak jest dziesięć fal. No, pięknie, słuchajcie, pięknie to poszło. Bomba go jeszcze nie pokonał, więc może paprykę się uda szybko załadować. Pięknie. O, połowa tylko. A fal mamy ostatnią falę, więc nie wiem, czy się uda. Oj, Piganinin Jones, trzeba Piganina. Oj, Paladynie, nie to miałeś zrobić. Trzeba Piganina szybko wykluczyć. On ma dość dużo obrażeń. Dobra. Teraz bomba tutaj. No i papryczkę sobie użyjemy. Albo nawet tutaj na Paladyna oddamy sobie paprykę. No właśnie. I dość szybko go pokonaliśmy, więc fajnie. No i słuchajcie, ładnie, trzy złote gwiazdki. Zaraz dostaniemy artefakcik, trzeba wylosować. Ja zbieram sobie je. Subcio. Zobaczmy teraz, jak tutaj, słuchajcie, z naszym nagrywaniem. No już piętnaście minut, więc spory odcinek. Ja się z wami żegnam, moi drodzy. Za niedługo walka z bossem. Do zobaczenia i do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!